Zakończył się dwudziesty siódmy Ogólnopolski Festiwal Folklorystycznej Twórczości Dziecięcej Dziecko w Folklorze. Werdykt jury ogłosiło podczas finału festiwalu na rynku w Baranowie Sandomierskim. Tam też dla wszystkich uczestników wystąpiła Orkiestra Świętego Mikołaja. Ze względu na sytuację epidemiczną ta edycja znanego i lubianego festiwalu Dziecko w Folklorze przebiegała w formie hybrydowej. Część uczestników zaprezentowała się przed jury na scenie, część wysłała do oceny nagrania ze swoim wystąpieniem.
Ponieważ w zeszłym roku edycja ta dwudziesta siódma się nie odbyła, ponieważ trzecia fala zalała i tydzień tuż przed festiwalem musieliśmy wszystko odwołać, żeby już ta edycja się jednak odbyła. Postanowiliśmy, że wszyscy, bez względu na to, czy ktoś przyjedzie na żywo, decyduje się, czy decyduje się na formę zdalną, absolutnie wszyscy musieli nam przysłać filmiki specjalnie nagrane na nasz festiwal. I to, to spowodowało, że ten festiwal się odbył. Takim hasłem też jest dla nas to, żeby ta, ta nasza kultura po prostu przetrwała. Nawet jeśli ona już jest troszkę taka um, stylizowana, to jednak to jest nasze polskie.
Łącznie wszystkich prezentacji konkursowych było czterdzieści sześć, ponad połowa z nich była przesłana na konkurs w formie nagrania.
Oczywistym jest, że bardzo trudno jest porównać słuchanie występów z nagrań, a występów na żywo. Te na żywo są oczywiście zawsze o wiele, o wiele ciekawsze, lepsze. Uczestnicy zawsze mogą się dostosować do warunków. I poza tym my, odbierający, bo także oprócz tego, <laughs> że byłam członkiem komisji, to także byłam widzem oczywiście, odbiorcy tegoż, tegoż występu zawsze mieli okazję do takiego uczestniczenia na żywo w wielkim, wielkim wydarzeniu, bo każdy występ, który tutaj został zaprezentowany, był wielkim wydarzeniem. Także i te y, nagrania, także i te zdalne. Poziom tegorocznego festiwalu był szczególnie wysoki, naprawdę. Zresztą to ma swoje odbicie właśnie w nagrodach, wyróżnieniach. Y, nie, nie było występu, który, y, który odstawałby, który byłby gorszy.
Laureaci w każdej festiwalowej kategorii, soliści śpiewacy, instrumentaliści solowi, zespoły taneczne, grupy śpiewacze i kapele otrzymali nagrody finansowe oraz pamiątkowe klepoki. Werdykt jury poprzedziły występy uczestników festiwalu oraz koncert zespołu Orkiestra Świętego Mikołaja.
No jasne, i tak mamy hop-siup, polski hop-siup stworzyliśmy i tego się trzymajmy na dzisiejszym koncercie. A więc Anna Kołodziej, Marcin Skrzypek, Zbyszek Kowalczyk, Jacek Warszawa, ja się nazywam Bogdan Bracha, Orkiestra Świętego Mikołaja. I razem hop! Hop! Hop, hop! Hop, hop! Siała baba mak!
Nie wiedziała jak, nie powiedział, nie powiedział, nie powiedział.
A dziad wiedział! A dziad wiedział! A dziad wiedział!
A to było tak.
Hop! Hop! Hop, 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 hop! Z tamtej strony jeziora, z tamtej strony czujemy, jak ten
Na finale festiwalu nie zabrakło stoisk z rękodziełem, a także swojskich potraw przygotowanych przez lasowiaczki.